Otwieramy sobie jak na razie ostatniego Bakugana, więcej chyba już nie kupię. Za bardzo, za bardzo zresztą nie ma dostępnych więcej. To jest Pegatrix. Już miałem jednego Pegatrixa. Karta się zdublowała. No i mamy Dena sto plus cztery i czerwoną pięć. pięć albo to, bo mi się pomieszało. Które było w którym? sto pięćdziesiąt było starym, czyli pięć. No i cóż, karty tak się prezentują. I bierzemy samego Pegatrixa, tu mamy jednego. W chaosie, ten jest w chaosie. Kupiłem go niby na prezent, ale nie wiem, czy damy. Może jak się pobawię. No i mamy. Gdzie tu się otwiera? Dziada jest. Ładnie się otworzył. Tak się prezentuje. Nóżki coś kiepsko chodzą. Te już lepiej. Skrzydełka. Porównajmy sobie. Temu nóżki dobrze chodzą. Temu ledwo co. Trzeba by go poprawić. Jakoś ta sprężynka jest tam. A tutaj jest jakoś tu. Dziwna sprawa. Nie, tu nie jest sprężynka. Tak wygląda jeden, tak wygląda drugi. W chaosie mi się zawsze bardziej Bakugany podobały bardziej. No i co, składamy? Raczej nic trudnego. Trzeba było wcześniej ten ogon. Przygniatamy skrzydłami. I róg tutaj się akurat lepiej trzyma. Tego składamy tak samo. Ale się trzymać nie, nie za bardzo chce. Rozpada się. Za to ten się trzyma.
Jak widać, to ten. Złożymy skrzydełka, złożymy i gówno nie trzyma się. Ciekawe, czym to jest spowodowane. Otwieramy, otwieramy i patrzymy. Tu haczyk jest w tą stronę, tu też jest w tą stronę. Tu się trzyma ładnie. I tu też teraz akurat. No i dobra, nie ma co przedłużać. Tym kończę serię Bakuganów. Chyba więcej już nie będę miał.